Jedna z uczestniczek popularnego serialu Rolnicy Podlasie, Justyna Maciorowska, postanowiła odpowiedzieć na liczne prośby internautów i pokazała, jak wygląda mieszkanie pracowników zatrudnionych w jej gospodarstwie. Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję. Justyna, mieszkająca w miejscowości Ciemnoszyje, zdecydowała się na krótką wirtualną wycieczkę po tym lokalu, by zaspokoić ciekawość fanów serialu. Dzięki temu możemy zobaczyć, w jakich warunkach żyją osoby pracujące u Justyny i jej męża Łukasza. Rodzina Maciorowskich nie należy do bohaterów pierwszych sezonów serialu, ale mimo początkowej rezerwy z czasem udało im się zdobyć sympatię widzów. Na początku ich obecności w produkcji odbiór przez publiczność był nieco chłodny, jednak z biegiem czasu, jak wynika z licznych komentarzy w mediach społecznościowych, zaczęli przyciągać coraz większe grono fanów. Obecnie Justyna i Łukasz należą do grona jednych z najbardziej lubianych uczestników show emitowanego na kanale Focus T V. Justyna i Łukasz prowadzą spore gospodarstwo rolne w Ciemnoszyjach, które rozciąga się na powierzchni około trzystu pięćdziesięciu hektarów. Gospodarstwo jest imponujące nie tylko ze względu na rozmiary, ale również dzięki licznej hodowli, która liczy około pięćset sztuk bydła. Para stale inwestuje w nowoczesny park maszyn, który regularnie powiększają, co czyni ich farmę jeszcze bardziej wydajną. Justyna i Łukasz wraz z trójką swoich dzieci mieszkają w przestronnym i pięknie urządzonym domu, który również zyskuje uznanie widzów. W serialu nie brakuje scen, w których widzimy, jak pracownicy pomagają Maciorowskim w codziennych obowiązkach związanych z prowadzeniem gospodarstwa. Justyna w jednym z udzielonych wywiadów zdradziła, że wynagrodzenie doświadczonych pracowników może sięgać nawet osiem tysięcy pięćset złotych netto, co wywołało spore zainteresowanie. Ciekawostką okazała się również kwestia zakwaterowania pracowników na terenie gospodarstwa. Internauci wielokrotnie pytali Justynę o to, jak wygląda mieszkanie przeznaczone dla zatrudnionych osób, a ona postanowiła odpowiedzieć na te pytania za pośrednictwem TikToka. W komentarzach było pytanie, jak wygląda mieszkanie pracownicze, więc teraz wam pokażę, powiedziała.